Więc bardzo mi miło dzisiaj gościć, bo jest dzień szczególny, kiedy następuje taka integracja, czyli mamy D P S Siemionki, łącznie z panem dyrektorem bardzo serdecznie witamy. Mamy P T T, oddział strzeleński, cały czas pod przewodnictwem niezmordowanego Zbigniewa, tak? Zbigniew jak zwykle na boku. I mamy oczywiście ośrodek szkolno-wychowawczy ze Strzelna wraz z wychowankami. Jest tu dzisiaj was ilu?
A, dwudziestu z wszystkich razem.
Ze wszystkich razem jest ich dwudziestu, ale ja byłem w tym ośrodku całkiem niedawno, to ich tam jest dużo, dużo, dużo więcej.
To ja bardzo tutaj chciałabym podziękować w imieniu całej społeczności S O S W w Strzelnie. Przede wszystkim tutaj Nadgoplańskiemu Parkowi, który co roku nas gości i użycza nam tutaj tego pięknego terenu. Chciałabym podziękować panu Zbigniewowi, całemu P T T K w Strzelnie, który organizuje tutaj wspólnie z nami ten wyjazd na Potrzymiech. Właściwie to oni organizują, my się przyłączamy. I za wiele tych wszystkich inicjatyw, które dzięki Wam możemy tutaj organizować. Witam całą społeczność, która przybyła dzisiaj na tą biesiadę. A my tak krótko bardzo byśmy chciały podziękować za zaangażowanie, poświęcony czas, wszelką pomoc, włożone serce oraz wspaniałą współpracę w imieniu naszego ośrodka oraz Towarzystwa, Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Przepraszam.
Szanowni Państwo, ja jednocześnie reprezentuję, jak wiecie doskonale, ośrodek, bo jestem pracownikiem, a także prezesem działającego Stowarzyszenia Pomocna Dłoń w tym ośrodku.
Prezes to i tak ma tu za dobrze.
Powołaliśmy właśnie to stowarzyszenie, aby móc organizować takie zajęcia dla dzieci, dlatego, bo ponieważ twierdzimy, że edukacja to nie tylko siedzenie w ławce. Właśnie przebywanie w takim pięknym, jak to pan dyrektor powiedział, tutaj magicznym miejscu, pokazywanie dzieciom alternatywnego spędzania czasu, a tym bardziej promowania turystyki, którą większość z was uprawia w postaci jazdy na rowerze, która jest piękna. Jak możemy jechać rowerami po takim pięknym terenie, no to jest coś cudownego. Jest to dla nich oderwanie, oderwanie od nowoczesności, która nas pożera. Telefony, komputery. Dlatego takie miejsca powinny jak najbardziej powstawać. I właśnie dziękuję tutaj w imieniu całego zarządu stowarzyszenia za to, że możemy tu spędzać ten czas. To jest magiczne miejsce. Szkoda, że ten czas tak szybko płynie, ale za rok my się znowu tu pojawimy i, i będziemy tutaj spędzać cudowne chwile. Dziękuję również Wam za to, że przy, przyjmujecie nasze zaproszenie i możemy młodzież integrować z Wami, bo integracja to, to jest coś ważnego. Osoby niepełnosprawne wymagają tej integracji, aby nie pozostawały same i za to Wam dziękuję w ich imieniu. Dziękuję bardzo. Panie prezesie, proszę bardzo. Pan prezes jak to za... Panie prezesie, zapraszam.
Dwa słowa.
Dobra, wystarczy.
Nie będę się powtarzał, no wszystko pan powiedział, pan Adam, pan Paweł. Ja go mogę serdecznie podziękować. Cieszę się z, z tego, że jesteśmy razem, wspieramy się nawzajem, pomagajmy sobie. A przede wszystkim dziękuję za pogodę. To najważniejsze. Życzę miłego pobytu.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie, że możemy po raz kolejny tutaj z Państwem przebywać. Czas bardzo szybko mija, a my się nie zmieniamy wszyscy. Jesteśmy młodzi i, i czas zatrzyma się, ale za szybko biegnie. I chciałem powiedzieć, że pan dyrektor jest bardzo skromny, ale powiem tak w zaufaniu, że w tym roku obchodzi trzydziestolecie istnienia parku. Także
Brawo!
myślę, że w tym roku nie po raz ostatni się spotykamy. Myślę, że jeszcze następna okazja jest do spotkania podczas mijanki.
Na wyborach. Na wyborach.
Przestań te wybory.
Na wyborach. Wybory to są nasza sprawa, natomiast trzeba myśleć o turystyce i ta mijanka rowerowa czy piesza weszła do tradycji i zawsze w połowie drogi między Strzelnem a Kruszwicą spotykamy się na wspólnym spotkaniu i wspólnych wspomnieniach o różnych rajdach, o różnych sytuacjach na trasach rowerowych i nie tylko.
Wybory jesienią.
Dziękuję.